Witam. W poprzednim filmie zaprezentowałam podkładki, na których będę uczyła się szczepić oraz kandydatów. Teraz czas nastał na konkrety. Wiele obiecuję sobie po tej próbie zaszczepienia. To są oryginalne opakowania niektórych podkładek. Shintoza, Fito, Sakaty Road Power, Semo Sprinter oraz Carnivore z firmy Arbuzu Seklos. To znaczy, to nie jest producent podkładek, tylko sprzedawca, sklep z Litwy. Zacznę od podkładki Road Power, bo tej mam najwięcej. Kupiłam za grosze nożyk z różnymi ostrzami. Zobaczcie Państwo tak z ciekawości, że są różne kształty. Takie ostrze, króciusieńkie lub takie na wprost. Oraz to, które jest zamontowane, czyli to z lewej. Odkręca się tą nasadkę, prawda? Wkłada tu ostrze, które jest potrzebne i gotowe do użycia. Ale jeszcze, ponieważ to jest z produkcji zeszło, to trzeba by odkazić spirytusem. I tak samo odkażę igłę bardzo grubaśną. Może będzie potrzebna do metody, gdzie robimy otwór w łodydze podkładki. Mam też wykałaczki, jeśli się okaże końcówka za gruba. Ale prawdę powiedziawszy, oglądałam wiele filmów, jak szczepić, jakimi metodami. I musicie Państwo wiedzieć, że w warunkach oj okropnistych było to robione różnie. To co? Pierwszą metodą obrałam odcięcie liścienia wraz ze środkiem w podkładce. Jeszcze nie testowałam, jak ten nożyk zagłębia się w materiale roślinnym. Pod kątem 45 stopni mniej więcej i to wyrzucamy.
Obok, jak widać, kiełkuje druga podkładka. Nieregularne jest kiełkowanie. Tu już nam wypływa sok. Żyzny, jędrny materiał do szczepienia. Czyli tak, dobrze wycięłam. W razie co, widziałam na filmach, że jeżeli z tego miejsca będzie odrastał listek, to należy go później usunąć. Czekajcie, jeszcze. O. Dobra. I teraz co robimy? Bierzemy podkładkę. Również pod kątem będziemy odcinali. Będzie to odmiana arbuza złotowolicy, bo tego mam najwięcej. Postaram się grubość łodygi, chociaż widzę, że są bardzo do siebie podobne, ale postaram się najgrubszą łodyżkę wybrać, by jak najbardziej przylegało do podkładki. Wszystkie są bardzo podobne grubością, ale wybór padł na ten. Teraz większy kąt zrobię, że tak powiem. Delikatnie, by się nie skaleczyć. Wiecie, że to ostrze jest dosyć, dosyć tępe. Kiepskie tworzywo. Troszeczkę postrzępione, ale może to nie będzie przeszkadzało. I teraz co robimy? Ano, musimy połączyć jedno z drugim. Ale łatwe to jest, tylko nie wtedy, gdy siadają człowiekowi na czole owady. <laughs> Wiecie co, poczekajcie. Moment. Na razie przetestuję ten klips taki.
Całego nie będę pewnie nagrywała, bo by trwało bardzo, bardzo długo. Manualnie jakoś muszę nauczyć się. Na filmach pokazywali, że najpierw był klips. O, nie ściska. Jest za słaby. Mało dociska ten. Mam tu inny. Dobrze, powiedzmy, że teraz się pobawimy. Ja się pobawię. Wydaje mi się, że jest naprawdę za luźny. Coś ściska, ale za mało według mnie. To spróbujemy takim. W złą stronę zrobiłam liścienie, chociaż one i tak odpadną. Chciałam te liścienie w tą stronę puścić. To co? Trzyma się? Sprawdźmy. Trzyma. Wychodzi na to, że się trzyma. Teraz wbijemy patyczek. By służył jako podpora. I na bok. Kolejny. Również na tej samej podkładce. Bo muszę poćwiczyć przecież, że. Ale tym razem inną odmianę arbuza. Wezmę orangero. Odcinam liścień z listkami.
Ok. Orangelo ma najgrubsze łodyżki z tych kandydatów do szczepienia. Orangelo, które było już zaszczepione na podkładce w zeszłym roku. Pobrałam nasionka, no i właśnie wysiałam teraz je. A gdzieś rośnie Orangelo takie klasyczne, nieszczepione. Nie wiem, czy mam patrzeć przez ekran, czy na żywo. Więc teraz patrzę na żywo. Powinno wystarczyć. I przykładam do podkładki. Będzie nieudane. Za wysoko chyba tu w podkładce zaczęłam odcinać. Wiecie Państwo? O nie, to jest za luźne przede wszystkim. Klips się nie nadaje. Czyli co, próbujemy inny klips. O, czyli grubość klipsa ma duże znaczenie. Okej. Troszkę chyba jest za nisko.
Nie, nie udało się. Zobaczcie, też nie to. Moment, moment. To <laughs> jest bardzo niedobrze nagrywać i robić, zwłaszcza jak się człowiek uczy. No nic, zobaczymy. W tej samej donicy kolejna sadzonka. I orangelo. Może się nada.
Pawełku, te się nie nadają. Zobacz różnicę, jaki to jest na gałązkę. Moment, moment. Sprawdźmy tym. O, luda. Tu mi przeszkadza doniczka z lewej, to z prawej przeszkadza pudełko z arbuzami. Mamy niedostosowany stół. Te są za luźne, te odpadają. Drugi rodzaj taki. Wiecie Państwo, ja sobie poćwiczę sama, bez nagrywania, bo to nie ma sensu. To już 18 minut moich wypocin. Chyba że jakąś inną metodą. Tu się ziemia dostała. Dobrze, na razie wyłączam się. Teraz spróbuję tą metodą, gdzie w środek wszczepiamy, tylko musimy wyciąć ten listek, a potem zrobić otwór. Podkładka Road Power również.
Później widziałam na filmach, że jeśli w tym miejscu odrastają liście podkładki, to je po prostu się wyrywa, usuwa. Nie wiem, czy to będzie grubość odpowiednia igły. Łodyga jest gruba. I tak robimy wolniutko otwór, w który jakieś pół centymetra. Pękła łodyżka tu troszeczkę. Ale myślę, że to nie szkodzi. Tak, ile ja tu zrobiłam? Ho, ho, ho. Dobra, powiedzmy, że starczy. Teraz tu muszę arbuza złotowolicy. Oderwałam. No i muszę niezbyt długo tutaj, niezbyt dużo tu zostawić. Niezbyt dużo zostawić tej łodyżki. Taki lekki czubeczek stworzyć. O, by ciut, ciut zaostrzyć. No i teraz w środek celujemy. Wydaje się być bardzo proste. A teraz którą grubość klipsa? Czy ten? Nie, on jest naprawdę za luźny. Jest jeszcze coś takiego. Też jest za luźny. To wychodzi na to, że te z takim pałąkiem są odpowiednie do większości.
Trzyma się. To co, próbujmy dalej. No. Trzeba się kiedyś nauczyć. Rozwaliłam, nie zrobił się otwór, ale nie szkodzi. I znowu próbuję tym klipsem spiąć. Wychodzi. Ja się boję, że zbyt lekko klips trzyma. Poprawiłam, zobaczymy. I kolejny.
Na filmach widziałam, że też to po prostu palcami odrywają ten środek. I znowu rozwaliła mi się łodyżka. Za gruby jest, czyli spójrzmy, tutaj pękła. Za grubą mam igłę, a nie mam nic pomiędzy. A wiecie, spróbuję wykałaczką jeszcze. Tylko najpierw pobierzmy delikwenta. Zadokował. Trzyma się. Dobrze, to byśmy mieli 3 złota wolicy. A trzeba będzie im zapewnić wilgotność odpowiednią, ciepło. No i czekamy. Jak za kilka dni, 2, 3 nie obumrze, to jest szansa, że za te około 7 dni zobaczymy dodatni efekt. Czyli na Road Power zrobione mamy 4 złota wolicy i 2 Orangelo.